Jak Michał łowi ryby na sposób nauczony przez gwatemalskich chłopców. Mieliśmy siódemkę gwatemalskich chłopców, którzy uczyli nas łowić na żyłkę. I kręci się takiego młynka, jak widać. O, w ogóle chłopcy są tam daleko na pomoście. Gdzie jest pomost? O, widać pomost, tam oni są. Takie małe ludziki. Tu jest nasz pomost. A my się przenieśliśmy na taki pomost tutaj, z którego łatwiej jest łowić ryby. Ja właśnie swoją przynętę straciłam, bo się zaczepiła gdzieś o dno, urwała się żyłka i moja przynęta została na dnie, więc zostaliśmy z jedną żyłką. No i Michał teraz kręci młynka tak, jak się nauczył od dzieci. A w ogóle dzieci jak nas uczyły, to się z nas śmiały, że nam nie wychodzi z Michała. A teraz już mu idzie całkiem nieźle. Tylko że ta żyłka taka cienka i się rwie. No ale nic, to mamy dobrą zabawę.